Czołem, czołem, Kromka z Rosołem, witajcie moi mili w kolejnym materiale na kanale, w kolejnym odcinku na temat Battlefielda 5 i no słuchajcie, no nie jest dobrze, że tak powiem. Gwóźdź do trumny wydaje mi się parę dni temu został wbity, jeśli chodzi o Battlefielda 5, niestety. A o co tak naprawdę chodzi? Moi drodzy, chodzi o kwestię wynajmowania serwerów i tej całej usługi, która po prostu kiedyś była rzeczą normalną. No a teraz w Battlefieldzie 5 jeszcze jej nie ma i był, moi drodzy, ostatnimi czasy taki oficjalny wpis Dana Mitrego, który jest kimś takim, kogo można porównać do jakiegoś menedżera społeczności. On kontaktuje się ogólnie z community, kontaktuje się z youtuberami, z twórcami, z graczami też. Widzieliście go niejednokrotnie podczas Q&A, które robił z Jeffem Braddockiem chociażby na YouTubie. No i ogólnie jest bardzo zaangażowany w serię Battlefield. Także dzisiaj sobie po prostu powiemy o tym i dlaczego to jest tak naprawdę w moim przekonaniu gwóźdź do trumny, bo tak jak mówię, wielu rzeczy nie potrafię tutaj zrozumieć, jeśli chodzi o całą politykę sprawowania władztwa nad najnowszym tytułem DICE. Także moi drodzy, zachęcam do polajkowania materiału, oczywiście zasubskrybowania kanału, no i też napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie o tym, o czym wam przed chwilką powiem. Cała dyskusja została wywołana generalnie przez wpis na Reddicie, w którym to Dan Mitre powiedział nam po prostu, o co chodzi z kwestią wynajmowania serwerów. I jeżeli dziwicie się, dlaczego wynajmowanie serwerów jest takim ważnym i gorącym tematem, jeśli chodzi o całą społeczność battlefieldową, to jeśli nie wiecie, szybko wam wyjaśnię. Generalnie chodzi o to, że jeśli dobrze się orientujecie w grach wideo, to im fajniejsza, zwięzła, lepsza społeczność, tym gra jest po prostu lepsza, tym gracze mają większą kontrolę przede wszystkim nad grą, nad to, co mogą grać, no i też gra żyje dłużej przede wszystkim. To jest już kwestia samego modowania różnego rodzaju rozgrywek. Doskonale wiecie, zdajecie sobie sprawę, że jeśli gra jest dostępna do usług moderskich, to gra po prostu dłużej żyje. No a w przypadku Battlefielda, jeśli gracze mogli kupić sobie swój własny serwer, w przypadku starszych Battlefieldów od zupełnie obcych, w sensie trzecich firm, nie od Electronic Arts, no to mogliśmy sobie ustawiać chociażby Metro 1000 ticketów. Generalnie były te wszystkie takie serwery z jednego punktu widzenia całkiem ciekawe i fajne, bo można było grać dowolnie to, co się chciało. Z trzeciej jednak strony wywoływało to dziwne patologie typu nie można korzystać z javelinów na mapach z helkami albo igieł, stingerów. No doskonale wiecie, o czym mówię. W każdym razie, aby już tutaj wam powiedzieć, o co chodzi, Dan Mitre po prostu opublikował post, w którym wypowiedział się jak to wygląda ze strony DICE. I moi drodzy, przetłumaczyłem to w wolnym oczywiście przekładzie, także posłuchajcie. W odniesieniu do kupowania serwerów będę starał się mówić wprost. Nie widzieliście żadnych informacji w tym temacie, ponieważ nie podjęliśmy jeszcze decyzji, czy będziemy mogli taką usługę wam dostarczyć. System kupowania serwerów musi spełniać konkretne wewnętrzne nasze standardy i te standardy muszą również spełniać wasze oczekiwania, a to zużywa nasze zasoby ludzkie i nie tylko, to już ode mnie tak dodaję, że nie tylko zasoby ludzkie, pewnie chodzi też o coś więcej. Kontynuując, musi to także mieć sens ekonomiczny z naszego punktu widzenia. Nie możemy wprowadzić usługi, która będzie nas kosztować więcej niż przynosić zysków. W nawiasie wiem, że wywoła to zażartą dyskusję, lecz tak to wygląda w rzeczywistości. Innymi słowy, nie chcemy wywierać negatywnego wpływu na siłę roboczą, która ma bezpośrednie odzwierciedlenie w jakości gry ogółem oraz ma również wpływ na wychodzące dodatki, przekierowując ludzi, aby zajmowali się stworzeniem infrastruktury pod wynajem serwerów. Zachodzą tutaj również inne zawiłe kwestie finansowe, które są zdecydowanie poza moją odpowiedzialnością. No i tam dalej jeszcze mniej istotne kwestie związane z tym, że teoretycznie nie jest to pomysł całkowicie porzucony, że on jest dalej w jakichś tam dalekich planach i że jeśli będzie coś konkretnie wiadomo, to na pewno zasługujemy na to, aby po prostu dostać taką informację wprost. Ja to widzę, moi drodzy, tak. Oczywiście wydaje mi się, że nie trzeba tutaj mówić o tym, iż głównym tak naprawdę problemem jest kwestia finansowa i w moim przekonaniu głównym problemem jest to, że Battlefield 5 sprzedał się zdecydowanie poniżej oczekiwań, w związku z czym po prostu nie opłaca się przekierowywać siły roboczej, tak jak Dan Mitre napisał, czy też ładować po prostu w kwestię wynajmowania serwerów kasy. Mówiąc ogółem, mówiąc wprost. To budzi jednak ogromne moje pytanie i zdziwienie, dlaczego nie mogło być tak, jak było kiedyś, czyli po prostu my, gracze, mogliśmy wynająć sobie taki serwer na dzień, 3, tydzień od zewnętrznego dewelopera, od zewnętrznej firmy, która zajmowała się po prostu utrzymywaniem tych serwerów. Z drugiej jednak strony, nie wiem do końca, jak działa taki system, ale chyba w sytuacji, w której my wynajmowaliśmy taki serwer nie bezpośrednio od DICE czy tam Electronic Arts, tak jak chociażby w Battlefieldzie 1, ale od kogoś tam innego, tak jak było na przykład w Battlefieldzie 4, to nie wiem, czy zyski z po prostu utrzymania tego serwera szły w całości do DICE, do Electronic Arts, czy w zdecydowanej większości do tej firmy trzeciej. Możliwe, że to też było powodem tego, że jednak elektronicy wraz z deweloperem Battlefielda zdecydowali się w Battlefieldzie 1 zrobić to po prostu w sposób scentralizowany.
W każdym razie wiem, że na pewno jest to kwestia bardzo negatywna dla samego Battlefielda 5, który przeżywa ogromny kryzys, który przeżywa kryzys w zawartości, który przeżywa kryzys społeczny od samego początku. I na pewno nie jest to, moi drodzy, dobry omen dla może nie dalszego życia gry, bo na pewno te wszystkie dodatki, które będą, które miały być poniekąd zapowiedziane, że wyjdą, na pewno wyjdą, bo raczej takiej sytuacji nie będzie, że gra zostanie po prostu sama sobie i gra zostanie porzucona, tak jak to było chociażby w przypadku na samym początku Star Wars Battlefronta chyba dwójki, tam bardzo, bardzo długo się nic nie działo, ale to też w kwestiach związanych z naprawą zepsutych systemów mikrotransakcji i mikropłatności. No ale słuchajcie, no źle się dzieje w państwie battlefieldowym, jeśli otwarcie i głównym, że tak powiem, powodem takiej, a nie innej decyzji dla społeczności, czyli dla nas, czyli coś, co jest takie utopijne, co jest takie romantyczne, są decyzje finansowe. I myślę, moi drodzy, że no dla mnie jest to pewnego rodzaju gwóźdź do trumny niestety tej serii i jest mi przykro, jest mi troszkę przykro, że tak to niestety wygląda. Oczywiście nic nie jest powiedziane, że to się jeszcze nie zmieni, że ten system cały wynajmowania serwerów nie zostanie wprowadzony, bo w Battlefieldzie 1 też długo na niego czekaliśmy. I też te wynajmowanie serwerów nie jest czymś takim niesamowitym, że od tego się świat zawali, ale chodzi mi tutaj ogólnie o podejście do samego tematu i do tego, że no jakiś taki romantyzm w tym Battlefieldzie, w tej przynajmniej części, albo w tych czasach, może po prostu w czasach tworzenia gier AAA, bo ogólnie w moim przekonaniu i w moim odczuciu, zresztą nie tylko moim, gry AAA przechodzą jakąś straszną degrengoladę w ostatnich latach. No to mam nadzieję, że kolejny Battlefield, który będzie wychodził niedługo, może w tym roku, może w przyszłym roku, będzie na pewno, będzie naprawdę czymś wow. Naprawdę czymś wow, bo Battlefielda 5 pod względem finansowym i pod względem tego, jak się przyjął, bo tutaj głównie Dan Mitre o tym mówił, w kwestiach sukcesu, no o tym w kwestiach sukcesu mówić nie można. I aż strach się bać, co będzie, jeśli kolejny Battlefield, który wyjdzie, również sukcesem na jakimkolwiek poziomie, takim dużym echem się nie odbije. No po prostu się trochę obawiam. Także moi drodzy, dajcie mi znać, co o tym wszystkim sądzicie. Oczywiście grzecznie, bez tam żadnych wyzywań i tak dalej. No zresztą znacie mnie, znacie mój kanał. Pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.